Mhm. Już, już można? Tak. Dzień dobry Państwu. Wraz z posłanką Marceliną Zawiszą chcieli, chciałyśmy dzisiaj poruszyć bardzo ważny problem dotyczący um, osób z niepełnosprawnościami. Bardzo dużo ostatnio mówi się o problemach osób z niepełnosprawnościami i dobrze, bo jest to temat bardzo ważny. Polityka społeczna w tym zakresie jest, jest wciąż niewystarczająca. A mówi się też dużo, bo bardzo dużo jest tych problemów i dotyczy różnych grup z różnymi problemami. I dzisiaj chcemy przybliżyć problem dzieci z niepełnosprawnościami, które doświadczają ze strony państwa bardzo nie, niewłaściwego traktowania, ponieważ nawet dzieci, które, które cierpią na schorzenia genetyczne, choroby nieuleczalne, rozmaite problemy, których się nie odwróci, no, brak nogi nie spowoduje, że noga odrośnie, prawda, tego typu problemy, a mimo to te dzieci co dwa trzy lata są ciągane do lekarzy orzeczników, by oni potwierdzili ich niepełnosprawność. No jest to naprawdę no coś, co nie powinno być miejsca, bo to dla tych rodzin jest straszne, także logistycznie bardzo często. Jest to strata energii w służbie zdrowia. Przecież ci lekarze mogliby w tym czasie się zajmować czymś innym, a nie ciągle powtarzać te same orzeczenia. No i co gorsza, no to narusza jednak godność tych osób, bo ciągle są traktowane jako osoby, które być może próbują um, oszukać system. I dlatego też Lewica w tej sprawie podejmuje liczne działania i właśnie od nich powie posłanka Zawisza.
Siedem miesięcy temu poprosiłam o zwołanie Komisji Zdrowia i Komisji Polityki Społecznej w celu rozmowy na temat systemu orzeczeń w Polsce, właśnie skupiając się na tych orzeczeniach w stosunku do osób, które no, mają takie schorzenia jak choćby zespół Downa, autyzm czy porażenie mózgowe, które wiadomo, że no, ich sytuacja raczej się nie zmieni w ciągu najbliższych lat. I minister Wdówik na tym posiedzeniu zobowiązał się do stworzenia listy schorzeń, które będą kwalifikowały do uzyskania jednorazowego orzeczenia na razie dla dzieci. Mieliśmy niedawno posiedzenie komisji, gdzie minister Wdówik powiedział, że on nie może zaprezentować tej listy, ponieważ dostał ją dzień przed posiedzeniem. Ja wiem, co jest na tej liście. Wiem, co jest na tej liście. Są tam schorzenia genetyczne. Minister Wdówik powiedział, że ta, to, Ta lista powinna wejść w życie przed kolejnym posiedzeniem Sejmu i mam tutaj dwa apele. Pierwszy apel jest taki, żeby jak najszybciej przeprocedować to, co już mają, żeby skonsultować to szybko z Ministerstwem Zdrowia i jak najszybciej wprowadzić w życie, żeby nie dopuszczać do takiej sytuacji, gdzie ludzie, którzy już naprawdę mają ciężko, byli zmuszani przez państwo do tego, żeby udowadniać, że w sytuacji ich dziecka nic się nie zmieniło. A drugi apel jest do Ministerstwa Zdrowia, żeby wspólnie z ministrem Wdówikiem roz, już teraz rozpoczęli proces rozszerzania tej listy. Na tej liście znajdują się na razie schorzenia genetyczne. Wiemy, że istnieje dużo więcej schorzeń, które tam się powinno znaleźć. Ta lista, którą w tym momencie ma minister Wdówik i która będzie konsultowana z ministerstwem, powinna być takim miejscem, z którego oni wychodzą, żeby stworzyć system, który będzie przyjazny, który pozwoli na to, żeby no, odciążyć rodziny, odciążyć dzieci od udowadniania, że ich sytuacja się nie zmieniła. Bierzemy udział w, w licznych interwencjach. Teraz w związku z pandemią były przedłużane orzeczenia o niepełnosprawności. No i w związku z tym, że jesteśmy już po tym najgorszym pandemicznym okresie, teraz lekarze orzecznicy zostali zalani orzeczeniami o niepełnosprawności. Do czego to prowadzi? Prowadzi to do tego, że musimy interweniować, ponieważ dzieci, które otrzymywały do tej pory orzeczenia o niepełnosprawności z informacją, że wymagają on, te, te dzieci opieki całodobowej, nagle są uzdrawiane przez lekarzy orzeczników i w związku z tym rodzice się odwołują. To jest sytuacja absurdalna. Powinna być ta lista schorzeń, powinna być jak najszybciej. Apelujemy do ministra Wdówika, apelujemy do ministra zdrowia. Nie macie na co czekać. Zrealizujcie to jak najszybciej. Naprawdę setki tysięcy rodzin w Polsce czekają na tę listę i apelujemy do was również o to, żebyście jak najszybciej rozważyli rozszerzenie wiekowe tej listy, żeby to nie było tylko dla dzieci i młodzieży, ale żeby również to było dla dorosłych, tak żeby oszczędzić im konieczności udowadniania co dwa, trzy lata, że nadal są osobami z niepełnosprawnościami. Zróbcie to, naprawdę zaoszczędzicie pracę lekarzy, lekarek, orzeczników. Cały system na tym zyska, a najbardziej zyskają na tym osoby z niepełnosprawnością. Nie macie tutaj nic do stracenia, lista już jest gotowa, wprowadźcie ją w życie.